Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Ja mam na dziś y, przygotowane zdrapki za pięćdziesiąt trzy złote. Y, krzyżóweczka za trójkę, tutaj za pięć. Dziś ekstra pensja i kierunek kasa. Za dyszkę Paradiso i dziki cash i za dwadzieścia mój pierwszy milion. A zacznę sobie od krzyżówki. Y, I ma numer trzydzieści trzy. Dobra, tak chyba będzie ok. Przestaw się trochę. Dobra. I mam dwie literki. Pierwsze to M O. Tutaj, tu. O, M. I tu jeszcze jest O. Nie widzę więcej. Dobra. C i Y. Y, Y. Tyle. P i U. U, U. Kolejna, kolejna. Tu jest P i tu jest jeszcze U. Dobrze, dalej N i H. No i jest pierwsze słowo noc. Tu jest N, H, N, N. Dobra. W oraz E. Tutaj, tu. Noe, drugie słowo. No tak skromnie tych literek tutaj. I oraz R. R, I, I oraz R. Wszystko. B i J. Ok. K i Z. Jest trzecie słowo, czyli jest tu wygrana. Kminek się utworzył. K, Z, Z, K, tu jeszcze Z. I ostatnie dwie to T oraz G. G, tutaj T, T. No i to wszystko, czyli co? pięć, trzy złote, tak jest. B B, wszystko się zgadza. Kierunek kasa numer dwadzieścia jeden.
A tu wygrywa trzy, dwadzieścia jeden, szesnaście i trzydzieści pięć, bądź ten klips, czy co to tam jest, taki plik. A u mnie dziewiętnaście, trzydzieści cztery, dwa, siedemnaście i dwadzieścia dwa, czyli już oboki wszędzie były. Teraz druga strona. No, cztery i sześć. Dobra. Nie ma nic. No to ekstra pensja numer piętnaście. A wygrywa osiem, piętnaście, trzydzieści cztery i dwadzieścia jeden. No a ja mam trzydzieści pięć, trzydzieści trzy, siedemnaście, sześć, napis siedem, dwa, dwadzieścia dwa, cztery i dwadzieścia siedem. Też nie mam nic tutaj. I kolejna to dziki cash numer dwadzieścia dwa. No dobra, to zobaczmy. Worek bądź tygrys. A jest arbuz, plecak, balsam, rower, kwiat. Jest worek, jest tutaj coś. Cytryna, motyl, piłka i truskawka. Jest drugi worek. Propos truskawek właśnie dziś jeszcze dosadziłam sobie kilka od rana. Pracowity dzień. I trzeci worek. No proszę, jak pięknie. Dyszka, dyszka i dycha. trzydzieści złotych tutaj na tej zdrapce. H i H. Także będzie co jeść. Numer czternaście. Truskaweczki bardzo lubiane u mnie. Liść i wodolot. Tutaj wodolot i tu w ostatniej nic. Fala i nuta. To jest nuta już w pierwszym, a tutaj trzy i tu jeszcze i fala. I kolejne dwa symbole to deska, arbuz. Arbuz. A tu była deska. Coś jeszcze? Dobra, nie widzę. A, jest jeszcze jedna deska, bo mi umknęła. Kostka i kotwica. Tutaj kostium, nie kostka, tylko kostium. Ja też zakręcona.
Kostium i kotwica, wszystko. Parasol i motyl. Takie tutaj symbole teraz. Motyl z parasolem. I tu. Dobrze, dalej aparat oraz shorty. Shorty już są. Tu jest aparat, shorty. Tyle. Piłka oraz chmura. Są tutaj. Chmura, tu piłka. I kolejne dwa to tęcza oraz łódź. Jest tęcza, jest łódź. I tutaj tęcza. I kolejne to kapelusz, torba. Tutaj. I tu jest torba. Ostatnie dwa to ryba oraz lody. No to chyba nic. Tak mi się wydaje. Tak, lody, lody. No trochę zabrakło. Ok, a glitterki są różne. Więc z numerem czwartym mój pierwszy milion. I wygrywa dziewięć, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem, trzydzieści oraz pięć. A u mnie dwadzieścia jeden, trzy, dwadzieścia siedem, szesnaście i dwanaście. No dobrze, musiałam na chwilę zatrzymać. dwadzieścia sześć nie ma. piętnaście, trzydzieści dwa, osiemnaście i jedenaście, czyli nic. dwadzieścia trzy, siedemnaście, trzydzieści siedem, jeden, czterdzieści sześć. Kolejny rząd trzydzieści pięć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, cztery i czterdzieści dwa. I ostatni to trzydzieści osiem, dwa, trzydzieści jeden, trzydzieści cztery i dziesięć. No to nic się tutaj nie udało. W bonusie mam winogrono. No dobra, czyli taki oto miks dzisiaj zakupiłam i odzyskane mam trzydzieści trzy złote na pięćdziesiąt trzy, więc z minusem No ale takie bywa, takie odcinki też muszą być, nie zawsze się wygrywa. Takie jest lotto. Ja Wam bardzo dziękuję i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!